Halo, halo, hej, siemano, ja jestem Hawajes i witam was w następnym odcinku z gry Let's Play iz Minecraft D C A Pack sezon drugi i dzisiaj sobie gramy dalej. E, tak, no i dzisiaj sobie gramy dalej, generalnie tutaj D C A Packa napierdzielamy dalej. Ym, dzisiaj zrobimy to, co Hawajes mówi w ostatnim odcinku, yy, tylko sobie muszę pierw E Q ogarnąć, bo trochę, no troszeczkę budowałem już te tutaj, poodkładałem itemy, mam pełną skrzynkę już. Yy, no, no bo trochę budowania miałem, o czernicy sobie zos-, miałem, miałem jeszcze innego budulca wziąć, niech będzie stak kobla wezmę. Tutaj tą kuszę, to jedzonko sobie zaraz inne wezmę. To jest na zapas, pochodnie, tego nie będę potrzebował. To sobie odłożymy, znaczy luneta się przyda, ale to nie. No, miód też na zapas, tutaj strzały. Y, To, to, to na razie niech se zostanie, albo dobra, wypierdzielę już to. Y, no, E Q gotowy. No i co, pamiętajcie zostawić łapkę w górę, subika. No i tak jak obiecałem, lecimy z datapakiem w, y, do końca lipca, jeszcze trochę tych odcinków będzie, no. Tutaj były, o tak, mamy, y, jedzonko, o, patrzcie ile jedzenia, nawet dwa staki, kurde. Znaczy stak i czterdzieści trzy ziemniaczki. Ale zanim jeszcze przed, y, przed, przed jeszcze naszym, y, wyjściem tutaj w trasę, y, no zanim pójdziemy, co to tu się stało, dobra, nieważne. Przed naszym tutaj wyjściem jeszcze musimy ziemniaki, znaczy ziemniaki nie, zboże se musimy ogarnąć, bo gram teraz na innym teksturpaku, ale nie wiem czy nie, czy nie wyłączyć tych teksturpaków, wiecie, taki odcinek zrobimy se klasyczny, czy, czy kurde, nie wiem co, dzisiaj, dzisiaj coś niestety tak, coś, coś mój komputer, yy, że tak to się wyrażę, ma taki chyba coś dzisiaj gorszy dzień, tak, tak przynajmniej ja zauważyłem, bo tak no trochę mu słabiej dzisiaj idzie, ale to może mi się tylko tak wydaje, albo nie wiem. Ja się tam nie znam, kurde. Ale no dzisiaj trochę taki gorszy dzień, nie wiem co to, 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 czy coś dysk nie domaga, czy co się dzieje, czy może coś tam z prockiem się odwala, ale na razie nieważne, kurde. Zaraz chyba się przełączę na te teksturpaki D C A pakowe, bo ten teksturpak, y, Wanilia, y, od, y, Witka, pozdrawiam, y, nawet spoko, ale ym, nie wiem dlaczego, ale jak patrzyłem, dzisiaj grałem sobie na Minecraft Survival, sezon na sezonie drugim, bo nadal mam tego save'a, to nie było tak źle, a teraz to naprawdę takie lagi były, że szkoda gadać, no. Świnki mi niestety uciekły, bo ostatnio wykopałem, yy, wykopałem Ym, ten blok tutaj to wykopałem, bo chciałem coś jeszcze tutaj kombinować sobie. I niestety bo wy-, zaczęły wylatywać te myszy, jak ja na to mówię, to chyba nie są myszy, ale nieważne. No i niestety trochę mi świnki pouciekały i tutaj teraz musimy porozmnażać, o. I pięknie, dwudziesty level. Dobra, te ziemniory to muszę sobie wszystko poogarniać. Yy, tylko pytanie, czy to tutaj do skrzynki. Dobra, niech na razie będzie tu. Yy, to sobie damy tu. No i dobrze, mamy ładnie. Kurde, jedzonko. Myślę, że jesteśmy gotowi. Budulca mamy, a nie jeszcze, przepraszam, jeszcze żelazo. Yy, tutaj chyba to w poprzednim odcinku kolejkę pokazywałem. Jest, jestem naprawdę zawiedziony na tej kopalni, bo tyle się wykopałem. A niestety, halo, no i pojechał se, zajebiście, trzeba teraz czekać. Trzeba czekać teraz. A dobra, już pójdę na schodach. Siup! Stój! Stój! Kurde, dobra. No tak to jest jak Hawajes. Yy, straciłem większość żelaza na to, tak. Yy, miałem nadzieję, że coś tutaj będzie ciekawego, ale niestety wyszło, że dokopałem się już do bedrocka i... I co? I aha, bedrock na tym teksturpaku tak wygląda. Yy, no, do skały macierzystej i co wyszło? Wyszło, że tutaj nic nie ma już. Diaksów, nic, nul po prostu, więc zajebiście normalnie. Yy, spamimy! Dobra, wsiadliśmy, jedziemy. No, no i na to wydałem większość żelaza i w sumie wyszło, że to jest niepotrzebne tutaj i tak w tej kopalni nic już nie wykopię, bo, bo nic nie ma, tak. Yy, no. Yy, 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 tutaj idziemy, hyc, hyc. Surowce. A dobra, jeszcze trochę żelaza jest. Yy, wiadro se skrafcimy, bo myślę, że będziemy walić wiadro. Nie no, żartuję. Yy, Hawajes, yy, może wiadro powiedzmy, że zrobimy w ostateczności. Trzy se zrobimy. Wiadro to będzie ostateczność. Co? Jak to? Kolejna rzecz, która się zmieniła w Minecrafcie, a nie wiedziałem. To wiadra się stakują teraz? Kiedyś się nie stakowały, a teraz się stakują. Ja pierdzielę, to raczej nie mody. To raczej nie mody. No, no stakują się, ja pierdzielę. Ech, ten świat. Nie wiem. Ja się ostatnio ogólnie czuję staro, ale może to tylko ja. Tyle, tyle tych nowych rzeczy. FIFA dwadzieścia dwa, Farming dwadzieścia dwa, Windows jedenaście. Czajcie to w sumie, że to będzie mój trzeci Windows, znaczy mój trzeci system opera-, jaki, przepraszam, czwarty nawet ja. To będzie czwarty system operacyjny, z którego w życiu korzystałem, bo y, korzystałem z Windowsa osiem, z Windowsa dziesięć, z Windowsa siedem, y, no i teraz będzie Windows jedenaście, no to dobrze mówię chyba, chyba dobrze, nie wiem już kurde samemu. Ym, Dobra, to mamy te wiadra, jeszcze drewno sobie wezmę i patyk z patyki będziemy potrzebowali. To z ciemnodębowego zrobimy patyk z patyki. Dużo patyk z patyki. Dużo. Dobra, starczy. Nie chciałem guzików, ja pierdzielę. I muszę sobie przypomnieć, bo zawsze zapomnę, yy, jak się drabinki robi. A dobra, to z samych patyków drabinki. Aha, dobra, rozumiem już, okej. Co to tam jest? To piglin pewno znowu hałasuje, kurde. Aha, to tak się robi, okej, dobra, to będę pamiętał na przyszłość, jak się drabinki robiło. To se zostawię, a to wyrzucę. Po co mi ten kobel tutaj? Weź to wypierdziel. To do tej skrzynki daj już. Dobra, mamy tarczę, jesteśmy ładnie przygotowani. Myślę, że możemy wyruszać, tak. Tylko pewnie noc się robi. He, zajebiście. Dobra, no to idziemy w takim razie spać, jak się noc robi. Mm, jak się wyśpimy, to, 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 yy, to idziemy. W sumie dobrze, że się prześpię, bo mi się punkt odradzania ustawi od razu. Yy, hyc, hyc. Mogłem iść w sumie tam spać, ale dobra. Yy, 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 to idziemy, dobra, idziemy tak jak zawsze, myślę. Tak jak zawsze. A w sumie tutaj mam teraz, tutaj mam przejście moje. Bo zrobiłem coś takiego, wybudowałem tutaj, nie wiem po co. Hawajes miał jakąś inżynierię twórczo, twórczościową, ale wyszedł taki kloc i nie wiem, to brzydko wyglądało. A, teksturpaki. Teraz gramy na wanilii. A, to jest jeden szesnaście, dobra. To włączymy te moje teksturpaki. Jeszcze to było. A nie, dobra, nie, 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 czekaj. To było, to było to tylko, to i, i, i to było chyba dark. O, jest, tak. Jest ten dark coś tam, no, coś takiego jest. O kurde. Ja, ja pierdzielę. O, no. Nie powiem, że D C A Pack fajnie się rozkręcił. No i tak jak już mówiłem, tutaj naprawdę jeszcze będzie sporo rzeczy do roboty, bo tutaj nie mamy zwykłego Survivora. Tutaj ta, te remonty to była tak naprawdę tylko bardzo mała część tego, co, yy, tego, co tutaj tego. Oj, teraz mogę grać z takim mieczem, hyhy. Jak śwince pierdzielne, tak o, jest ten wulkan. Yy, teraz można grać na tym teksturpaku. Nikomu się ten teksturpak nie podoba oprócz mnie. Cóż. O, pszczoły tutaj latają. Widzimy tutaj y, świat dat-, datapakowy poniszczony przez wojnę z zombie. O, żelazo. Hy. Nie ma jak to mieć na powierzchni żelazo. Tutaj rzeka była, ale coś się spierdzieliło i... Nie wiem, czy to ja tutaj T N T wysadzałem, czy co. Ja pierdzielę, ale to duże jest.
Tak, tak patrzę sobie jeszcze, czy gdzieś jest coś wartościowego, ale oprócz złota tutaj nic nie widzę. Tylko gdzie to było ta, ta dziura moja? Oj, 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 oj. Gdzie ta dziura moja była? To jest ważne pytanie, bo... Bo, bo, bo... Bo gdzieś ostatnio... Oj, ja pierdzie... Mój... No, gdzie ta dziura była? I kontynuując mój komp, to w ogóle ostatnio tak coś gorsze dni też ma, bo chciałem dla was nagrać let's playa z pewnej serii i też coś... Ja pierdzielę, nie nabrałem wody. To jak mam walić wiadro, jak nie nabrałem wody? Lawy nie będę potrzebował, raczej wody dajcie. No ja pierdzielę, mam rzekę i nie zbieram wody. Dobra, mamy wodę. Będziemy walić wiadro, będzie wiadro walone. Nie no, no żartuję, ja se tak gadam, ale raczej, y, raczej wolę z-, y, wykorzystać te dwadzieścia siedem drabinek. Jak już mi braknie tych drabinek, to zwalimy wiadro, a jak mi nie wyjdzie, to wiecie, to najwyżej będzie, no będzie się z czego pośmiać czy coś. Naładuję se kuszę w razie jakby tam były przeciwniki jakieś. Niam, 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 niam. Ym, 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 nie wiem w sumie co tam może być, ale mam nadzieję, że nic tam nie będzie jakiegoś, jakichś wielkich wrogów yy, moich, tylko ja pierdzielę, ale speed building. Wiem, że to nie jest speed building, ale dla Hawajesa jest. I no. Ja pierdzielę, ale tu szczyty są. Yy, na tym El Vulcano. Yy, hyc, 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 hyc. Oj, ja pierdzielę, ale tam dziura jest. Czy ja tą... Ta, tu jest ta dziura, co kopałem chyba. Czy nie? Tak, tutaj się kopałem. No to jesteśmy. Tylko Hawajes, żebym nie pomyślał. Ym... Ej, a ja mam pomysł lepszy chyba zamiast schodków. Znaczy zamiast... Cyk. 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 Ty ja pierdzielę, ale mi pomysł wpadł fajny. Cyk, tylko jak ja tam mam dalej zejść? Tak. Cyk, cyk. O ja pierdzielę, muszę uważać tutaj, bo napra... Hawajes, co ty robisz, debilu? Zara... No i dupa po schodach, bo żem źle schody wybudował i... I dupa. I dupa, i teraz Hawajes, kurde. Odpowiadaj za swoje błędy. No. I, i, po, i po koblu już się rozpierdzielił, kobel tam w lawie pływa i, i no. I po koblu. Ym, pyk, pyk. Ojojoj. Dobra, jesteśmy blisko. Czy tam są pająki? Czy co to tam?
Czy tam są w tych spawnerach świnie? Widzę skrzynkę, ale pytanie, czy coś tutaj będzie w tych skrzynkach. No. Yy, tyk, tyk. Oj, oj, oj. Yy, cyk, cyk. Cyk, cyk. Pyk, pyk. Oj, oj, oj. Pyk, pyk. Oj, oj, oj. Pyk, pyk. Pyk, pyk. Oj. Oj, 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 oj. No nie no. Ja nie chcę walić wiadra. Ja żartowałem z tym wiadrem. A jak zginę, to jest za wysoko. Hmm. Hmm. Ech. Pytanie teraz, czy próbować, czy będę się jakoś... Dobra, jeszcze niżej zejdę, bo wolę, y, wolę, jakby to wam powiedzieć, y, zejść niżej, żeby być trochę bezpieczniejszym pod tym względem, że po prostu spadnę i tyle. O, dobra. Teraz to mogę walić. O, dobra, poszło. <laughs> Hyhy. No, jesteśmy, tylko... O, złoto tu jest. Wi- ja pierdzie, tu dziury są, trzeba uważać. Złoto widzę mamy. Mamy złoto. I mamy pająki, mamy kolegów. Czekajcie. Nie to, tylko to. Mm. Oj, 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 ty coś tutaj jest. Co to się respi tu? Ło, to co ja, żem po jedzenie tu przyszedł? Eee, myślałem, że tutaj coś będzie war- bardziej wartościowego, a nie. Kurde. Hyc. Żelazo. Co? Co to jest? Ja pierdzielę. Dobra, oj, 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 ale żeś, żem się obsrał, gościu. Dobra, mamy tu złoto. Wiem, że pewnie nic nie widzicie, to ja tutaj już pochodnie pozwolę pierdzielnąć sobie. Spawnery będę rozwalał, nie wiem, co tam się respi, ale... Edek. Widzę zombie i szkielety. Widzę i... Czy tu jest... Czy tu jest nederyt? Czy to jest nederyt? Tak, tu jest blok nederytu, zajebiście. To jednak opłacało się tutaj iść. Jest, ty, mamy nederyt, nie musiałem do netheru iść. Czy, czy tam... Tam jest więcej tego nederytu, ja pierdzielę.
No i to, to są, to są, to są, moi drodzy państwo, yy, to są modyfikacje. Yy, to, to po prostu yy, tutaj nie trzeba grać normalnie, żeby coś uzyskać. No, to w sumie dobrze, bo mi się Nether taki trochę słaby zrobił. Yy, to chociaż yy, można powiedzieć, że coś ciekawego będzie. No ale i tak będzie trzeba iść do Netheru po te blaze rody, po te, te pałeczki płomienne. Jabłuszka wezmę chętnie. Lazuryt przyda się do enchantów. Yy, tutaj już byłem, czy nie byłem? O, co to? Czyżby to były diamenty? Diamenty i szmaragdy. I spadło dupa. I, i, oj, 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 trzeba tutaj uważać, bo tu znowu ten gościu. Dobra, myślę, że zabijemy tego Endermana. Ziomek. Spokojnie. Spokojnie. Dzięki. Mamy cztery perełki, zajebiście. Mm, pyk. Ty, trochę się w sumie opłacało tutaj wejść. Nederit mamy. Pradawne zgliszcza. Jeszcze nie nederit, na razie. Oj, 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 żebym się na niego... Zabijemy cię, gnojku. Dobra, poszedł. Następny. Dobra, już się wróciłem do tego samego miejsca, bo tutaj... A spadaj, ziomek, kurde. Co tu się rozlało, to nie wiem, ale... Oj, oj, oj. O nie, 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 Quipa! Quipa! Ja pierdzielę. Quipa. Wysoko tu jest? Nie wiem, jak wysoko walimy wiadro. Nie wiem, nie wiem, kurde. Co to za dźwięki, ja pierdzielę. Co ja tu się przyszłem? O, szmaragdy. Szmaragdy to się przydają, bo będę mógł handlować z tymi, z villagerami. Może gdzieś wioskę jeszcze znajdziemy oprócz tej mojej rodzimej, yy, w której zaczynaliśmy tutaj serię datapakową. Te, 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 te spawnery jeszcze porozkopuję, bo po prostu exp będzie z tego. A teraz będę go potrzebował dużo. O kurde, jeszcze tu mnie leją, kurde. Ja pierdzielę. Ja pierdzielę. To są zarażeni ludzie. To są te zombie. To jest ta epidemia, co Suchodolski mówił. Major. A tu coś jest w tych chestach oprócz jedzenia ciekawego? Tutaj chyba nic nie ma, tak szczerze, w tych chestach. O, o, oj, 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 oj. Serio wy się pomiędzy sobą bijecie?
Ja pierdzielę, ale tu was jest dużo. Noż ja pierdzielę. Dobra, wiem co zrobimy. Zajebiście, że się bijecie pomiędzy sobą. Ja to wykorzystam i spadaj, ziomek. Oni, znaczy ja nie chcę spadać. Ja podziękuję. No kurde, co wy się tutaj spawnery gdzieś macie? Ja pierdzielę, a tu? Ty, perełki, szmaragdy i diaksy. Ty, to skrzynka była spoko. Strzały niech będą i pochodnie niech będą też. Siodło, sio-, siodło mi się przyda, aha. Serio, mam już pełny E Q? <laughs> Zajebiście. I teraz zwijaj, kurde, na górę. Hawajes jeszcze, że mnie zre... Co to? Co to jest? Nie! Ja pierdzie... Tak jak zawsze w D C A Packu. Myślę, że to jest bardzo ciekawa lokacja. Zostaniemy tutaj do następnego odcinka. Zrobię sobie tutaj bazę. Teraz pytanie, czy mogę się tak po prostu stąd wykopać, czy, czy nie mogę? Bo jak mogę, to spoko, a jak nie mogę, to, to niedobrze. No, dosyć długo się już kopię. O, aha, dobra, już chyba wiem. Chyba musielibyśmy gdzieś się tutaj... Tak mi się wydaje, że chyba się jesteśmy pod ziemią gdzieś. To tak mega fest pod ziemią. Więc... Kurde. Dobra, myślę, że z tym wyjściem to sobie ogarnę kiedy indziej. Chociaż w sumie ty patrz, że jakby tak kopać, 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 kopać. Nie. Nie, nie, chociaż... Nie wiem, czy to... Nie, no raczej to nie jest chyba naturalna jaskinia, tylko taka ta, ta z tej lokacji właśnie. Dobra, tutaj se przeczekamy, myślę. I co? Myślę, że co, do następnego odcinka, no mamy nederyt, spoko fanty mamy. Yy, co? Eluwina! No.